Największym osiągnięciem firmy przez ostatnie 10 lat jest stworzenie takiej organizacji i takiego biznesu, który jest przewidywalny. To jest oczywiście moje subiektywne zdanie. Zmieniła się narracja, jeśli chodzi o dekarbonizację. Dzisiaj nikt już nie dyskutuje z energią odnawialną. Trwa realizacja programu inwestycyjnego, który do końca 2029 roku pozbawi nas węgla z miksu paliwowego. Dzisiaj mamy bardzo duże kompetencje w Dalkii. Bardzo się cieszę, jak ta droga może nie tyle wyglądała, ale gdzie nas doprowadziła. Bardzo duża zmiana kulturowa, jeśli chodzi o bezpieczeństwo pracy, o sposób zarządzania, planowania.
Mieliśmy taki projekt, który się nazywa Daj Pozór i bardzo dobrze to wspominam, taki dla mnie wzruszające, że stać się w tym momencie takim waszym rzecznikiem zwyczajnych warunków pracy przy ciepłowniach, kotłowniach u nas na Śląsku.
Lubię przychodzić do biura, lubię moich współpracowników. Uważam, że udało się nam stworzyć zespół naprawdę zgranych specjalistów, którzy się wspierają, którzy są na siebie uważni i którzy potrafią współpracować.
Tak naprawdę największą wartością w pracy są ludzie, z którymi się pracuje i którzy swoim właśnie zaangażowaniem i swoją pasją potrafią zarazić innych.
Kim są ludzie z Dalkii? Czyli ludzie, którzy mają tą de facto wielką pasję do tego, co robią.
10 lat temu to dla mnie prawie wczoraj. Nie? Pamiętam, jak negocjowaliśmy kontrakt akwizycyjny dotyczący ZEC Katowice. Transformacja energetyczna w Polsce nie jest skończona, więc dalej są wyzwania. Konkurencja jest, ale Dalkia na tym rynku ma duże szanse, bo ma ogromne doświadczenie z Francji.
Potrafimy i mamy na to przykłady być tym pionierem i ten biznes robić jak najlepiej potrafimy.
To, co robimy, ma sens.
Zaczynaliśmy od zera całe działalności Dalkii, więc szukać biuro do firmy, konfigurować drukarka i zatrudnić najlepsze pracownicy, które mogli znaleźć na rynku i wreszcie spotkać się z klientami pierwszymi.
Kluczowym projektem pozostanie realizacja budynku produkcyjnego dla klienta farmaceutycznego, dla Sarfarmy. Był to projekt, w którym naprawdę zostawiliśmy mnóstwo pracy, mnóstwo serca i mnóstwo energii.
Uważam, że to jest ta siła Dalkii, czyli stworzenie miejsca, gdzie każdy czuje się, wie, co ma robić i nie boi się wyrazić swoich, czy to emocji, czy to pomysłów.
Dalszego rozwoju na rynku w Polsce, na innych rynkach zagranicznych, żebyśmy mieli ciągle wiele ciekawych projektów do zrealizowania.
Abyśmy się tutaj spotkali za następne 10 lat i mogli rozmawiać o wiele większym i bardziej rentownym biznesie.
Jak się mówi po polsku, 100 lat w okazji urodzin. Nie?